Bo słyszałem, że są. Proszę. Dla wszystkich, którzy się... Czekaj, tak, lepiej. Wszystkich, którzy zastanawiali, czy mój filmik promocyjny na zlot jest autentyczny, tak, jest autentyczny. Jeżeli tylko mają w tej kwestii wątpliwości, bo słyszałem, że są. O co chodzi? No, z tego co słyszałem, to widziałem w konspekcie, bo to nie chodziłem specjalnie w te wykłady, to na pewno wiecie, jak gadać. To kwestia, czy ktoś wie rzeczywiście, jak tak przespać się z kobietą w taki sposób, jaki rzeczywiście on chce, naprawdę. Czyli krótko mówiąc, czy każdy jest pewien tego, żeby jak zaliczyć. No ktoś musi zrobić tą część, niestety, no. Żeby potem nie było, że rozmawiam z niektórymi z was i było, co pamiętasz z poprzedniego dnia? Zajebiste wykłady. Co ci pomogło wyruchać laskę? Jest kurwa cisza. Też wczoraj bzyknął? No dobra, to kurwa na wygląd, to się nie liczy, to zjebałeś, no chcę być przystojny, ale to... Dobrze, czyli mamy jeden na ilu, dobrze. A dlaczego reszta nie? Dlaczego reszta nie bzyknęła? Pytam się, dlaczego? Czy ktoś by chciał podać jakikolwiek powód?
Ale chcesz konkretnej historii?
Nie.
Oczekujesz?
Nie.
Do czego oczekujesz?
Powodu jednego, jedno zdanie.
Dlaczego?
Ale może najpierw pytam, czy to chciało tak naprawdę wczoraj ruchać.
Chciał, ale pała jest dalej nieopierdolona, więc to się nie liczy, no. Co mnie to drażni chęci, no. Gała nieopierdolona, laska nieuwiedziona, wszystko w temacie, no. No panowie, a co wy myślicie, kurwa, że wiecie, no. To jest dość proste, no. Jak możecie powiedzieć, że laska jest uwiedziona, bo co? Pisała na SMS-a? A, taki dość sztampowy przykład, nie przejmujcie się tym. Dobrze, dlaczego? Słucham.
Ja nie mam przekonania, czy to jest możliwe.
Jesteś prawiczkiem?
Nie.
Czy jest możliwe?
Ale nie wyobrażam sobie tego tak w klubie. Od razu po poznaniu kobiety.
A kiedy chcesz?
No właśnie wtedy, ale jeszcze nie.
Wyobraźnia. Czemu sobie to nie wyobrażasz?
Nie robiłeś nigdy tego?
Próbowałem.
No to jak nie próbowałeś, to czemu nie robisz? Czemu w ogóle o tym mówisz? Czemu zawracasz mi dupę? To takie to też, no myślałem, że masz jakiś realny problem. Wiesz, coś w stylu, kurwa, jak kiedyś ktoś do mnie napisał, co zrobić, żeby poderwać laskę w windzie pełnej ludzi, no. No to po prostu co zrobić, jak poderwać laskę na płycie lotniska w trakcie startu samolotu, no. Bądźmy realistami. Kto chce dymać?
Dobra, ja ci powiem, jaką ja miałem wczoraj sytuację.
Spoko, doceniam to, jak chcesz, zapytaj mnie po wykładzie, bo to czuję, że to może być dłuższa historia. Kto chce dymać? Kto chce dzisiaj zaruchać? A kto nie chce? Dlaczego?
Nie mam czasu na to, żeby tak od razu.
Jesteś na zlocie uwodziciela, aby rozwiązać swój własny indywidualny problem z tym, że nie jesteś w stanie zaruchać, więc odmawiasz sobie rzeczy, których nie możesz osiągnąć. Dokładając to niesamowitą ideologię o tym, jak nie masz zajebistego oparcia. To co tu robisz?
Potrzebuję takiej głębszej rzeczy troszeczkę się nauczyć.
Jakiej głębszej?
Tak, na przykład.
Głębokie gardło?
Bardzo
Chodzi mu o anal.
Nie, no ja mam czas, mój wykład jest ostatni, bójcie się. Mi się nigdzie nie spieszy. No, głębsze, czyli jakiej?
No, w ogóle jakbyś taką głębszą interakcję z kobietą.
Jaką głębszą?
Na jedną noc.
A stara, ruchaj ile chcesz, czy ja ci bronię? Ja nie pytam, co to kurwa za problem, że to musi być na jedną noc. Mikołaj w tym roku puka dwa razy, no. Czy ktoś wam każe na jedną? Co byście kurwa się bali na jedną? Przecież możecie laskę bzyknąć raz, drugi, trzeci, tak? Potem jak jest fajnie, musicie bzyknąć znowu. Czy ktoś wam broni, czy ktoś wam... Przecież to nie jest nic złego. Przecież ja nie widzę tutaj specjalnie problemu. Albo czegoś chcecie, albo czegoś nie chcecie. Na tym polega problem wielu facetów, że chcą być mądrzy, a nie chcą zaruchać. Bo chcecie być mądrzy, że zaruchać. Na razie dajemy sobie głębokie gadki, kurwa, które też mogą poprowadzić o istocie seksu, odkrywaniu, kurwa, wzajemnych stron męskiej, żeńskiej, kurwa, chłopięcej, dziecięcej, whatever. Ale sytuacja niestety jest taka, że no, na tylu facetów mamy drugi dzień zlotu i tylko jedna gała pierdolona. Nie. Ale dała, tak? To dała czy nie? No to elegancko. A prosiłeś? Zawsze trzeba zapytać. Czy nie wyważajcie otwartych drzwi, bo naprawdę, czy wam się wydaje, że jesteście tak przystojni, tak fajni, tak inteligentni, tak wygadani, żeby był jakikolwiek powód, żeby z wami kobieta spędzała czas poza tym, że chce iść z wami do łóżka?
Naprawdę w to wierzycie? Ale po co? Jeden chuj. Jak chcesz, to się możemy zamienić, nie ma problemu. Miejsca, ja sobie posiedzę, posłanie pierdolić farmazon. Tylko to ty słuchasz mnie, a nie ja ciebie. Z całym szacunkiem, no niestety, no. Widzisz, to jest właśnie taki przykład. Chcesz być mądry, a nie chcesz puchnąć. Ja może jestem najbardziej życzliwą dla was osobą, jaką kiedykolwiek w życiu poznacie. To, że moje środki wyrazu niekoniecznie są takie, jakie będą wam pasować, to nie znaczy, że was nie szanuję. Po prostu nie mogę patrzeć na to, dlaczego macie nie dymać? Dlaczego nie? To jest spoko. To jest git. Dlaczego sobie tego odmawiacie? Czy ktoś chciałby powiedzieć cokolwiek? Słuchajcie, kurwa. Sytuacja jest taka, że ja potrzebuję trochę waszej pomocy, tak? Ja tu nie będę pierdolił farmazonów, bo sobie możecie w moich e-bookach przeczytać, o co chodzi. Jak macie możliwość zadania jakiegoś pytania, to je zadawajcie i to miałem kurwa szybko piszę, jak chce mi się tu stać. Dalej. Okej, to jest w jakiś sposób zasadne. Po pierwsze, nigdy nie masz stuprocentowej pewności, ponieważ sam robiłem kurs dla wolontariuszy tam w Towarzystwie Rozwoju Rodziny, te wszystkie profilaktyka HIV, AIDS i tak dalej, uzależnienia i inne dziwne historie. Rzeczywiście nie masz stuprocentowej pewności. To jest twoja osobista decyzja, którą zostawiam tobie. Oczywiście no, są prezerwatywy i tak dalej, ale no wiadomo, no, jak to mówią, no, jak masz skakać, to zawsze lepiej ze spadochronem niż bez. Nie masz stuprocentowej pewności, tak na dobrą sprawę to jest loteria, która nie jest w sumie, nie, jest nie do przewidzenia. Można mieć pecha albo nie można mieć pecha. Myślę, że to też jest temat bardziej na trochę inny po prostu wykład. Ktoś tam jeszcze po tamtej stronie miał jakieś pytanie.
No tak, ja przyjechałem na zlot po to, żeby uwierzyć, że takie jednonocne przygody też są możliwe.
Czy chcesz zobaczyć kolegę, który rucha laskę? Ale dlaczego się z niego śmiejecie? Sami się kurwa, wyście nie zaruchali, sami się z siebie śmiejecie.
Po prostu jest jakieś przekonanie u mnie.
I chuj cisza. Jakie przekonanie, stary, to jest proste, kurwa, system 01. Albo ruchasz, albo nie. Naprawdę, nikogo nie interesuje, kurwa, twoja wspaniała sama historia. Jesteś dorosłym człowiekiem, masz 18 lat skończone?
Tak.
Możesz wziąć kredyt hipoteczny?
Tak.
Możesz wziąć ślub?
Tak.
No i wszystko w temacie, kurwa, po chuj się żalisz, że wiesz, że kurwa, masz przekonanie. Albo chcesz ruchać, albo nie. Jeżeli, kurwa, będziesz się odymać, kurwa, tak jakbyś miał to być ostatni, kurwa, wdech jebanego powietrza w twoim życiu, to wtedy będziesz to mieć. Nie urodziłeś się taki, nigdy, kurwa, taki nie będziesz. Więc jedyne, co możesz zrobić, to kurwa wziąć, kurwa, zebrać dupę w kroki i ostro zapierdalać.
Albo kurwa chcesz przychodzić, pierdolić i jeździć po całym świecie, zażreć chujnią każdego, kogo spotkasz do tej pory, bo ty masz kurwa przekonanie i wszyscy muszą mieć takie przekonanie, bo skoro ty masz chuja, to wszyscy muszą mieć. Albo kurwa, albo się ogarniesz i w końcu zaczniesz kurwa dymać. To jest kurwa prostsze niż myślisz. Czasami wystarczy po prostu zapytać. Chcesz się bzykać, chcesz się kochać, chcesz, żebym cię zabrał do siebie, po chuj one tam sterczą. Po chuj. Jest skurwiona puls, to się ruchać. Możemy się pałować przykładami w stylu kurwa, o, bo są wyjątki, no i chuj, no, wyjątek ile? 1, 2, 3, 4, 5? Na 100, na 200? W danym klubie? Po chuj, że się tam kurwa wczoraj do klubu. Po co? Popatrzeć, jak kolega się podpierdala, czy mu wychodzi, czy nie wychodzi? Albo chcecie dymać, albo nie chcecie dymać. A podstawa zasada jest prosta. Po prostu kurwa spytajcie. Chcesz się kochać? Albo powie tak, albo nie. Albo chcecie dymać, albo chcecie być lubiani. Słucham.
Czy proponujesz takie pytanie na otwarcie?
Ja się z niego śmieję, bo to czemuś służy. A wy się śmiecie z niego posłuży, to czemu? A co ci szkodzi?
W sumie nic. Tak zrobię.
Po prostu, jeżeli masz kobietę, która ci się podoba, tak? Jest piczą, tak? Piczą, kurwa, 10 na 10. No dobra, 7 na 10. Nie bądźmy, kurwa, już tacy wybredni. Podoba ci się, to powiedz jej po prostu to. I powiedz, że się z nią kochasz. Jeżeli stoi, to jest, kurwa, zainteresowana. Tyle. Stoi, rozmawia z nami i jest zainteresowana. Nie masz zupełnie, kurwa, żadnego powodu, aby ona z nami rozmawiała, jeżeli nie chce się z nami dymać. No bo po co? Wam się wydaje, że kobiety to są, kurwa, idiotki są? Nie wiedzą, po co facet do nich podchodzi? No chyba, że się coś, kurwa, zmieniło od wczoraj, ale nie przypuszczam. Ja myślicie, po co facet podchodzi do dziewczyny na imprezie? Po co wy podchodzicie? Oświadczcie mnie, kurwa. Bo tu na noga psia kość, no.
Ja chcę sprawdzić, czy jest warta mojego chuja. Ja najpierw muszę ją ocenić, czy się nadaje, czy jest okej. Chuja na śmietniku nie załatwi.
Dlatego potańczę z nią, pogadam i tak dalej. Czy to nie plastik?
Obstawiam, że już pewniejsza byłaby cytologia.
Już tak był przy dupie wyszczekany, kurwa, człowiek. Wczoraj był tak wyszczekany, kurwa, jak dzisiaj. Byśmy próbowałem.
Próbowałem.
Wiesz co, próbowałeś kiedyś wysrać?
Jak mam zatrudnić?
Jak szło? No bo co macie do stracenia? Tak naprawdę. Ja bym bardzo chciał, żeby tak, chociaż te 3/4 z was dzisiaj poznało jakąś fajną kobietę, bzyknęło ją. Naprawdę, to jest moim celem, to jest moją intencją bycia tutaj. Nie pływałbym, kurwa, w jebanym samochodzie chyba 5 godzin tylko po to, żeby patrzeć na wasze gęby. Niestety. Więc chcecie dymać czy nie?
Tak, chcemy.
To co to wczoraj było? To co to wczoraj się działo? To coś się wczoraj robili? No pytam się, coś się takiego wczoraj robili?
Marnowali czas.
Jeszcze raz mi słyszałem.
Marnowali czas.
Spoko.
Najwyraźniej.
Na czym polegało to marnowanie czasu?
Jak to znaczy? Tego, żeśmy wyszli i udało się poznać żadnych kobiet. Jak to mówić?
Poznać?
Przeruchać. Tak?
To jest tylko semantyka na potrzeby tego zlotu. Naprawdę, jak chcesz, nie ma problemu, żeby wejść na zupełnie, kurwa, poziom inny dyskusji, nie ma najmniejszego problemu.
Nieważne, no. Mniejsza o semantykę, tak? Nie udało się przeruchać, więc zmarnowaliśmy czas.
No w sumie w pewien sposób tak. Jeżeli ktoś chce, to zmarnował, jeżeli nie chce, to nie zmarnował. Po prostu jesteście dorosłymi ludźmi, każdy ma wybór. Jeżeli ktoś chce ruchać, a nie rucha, to jest trochę jak dawać dupę, a krzyczeć, że jesteś gwałconym. Po co tu jesteście? Po co tu przyjechaliście?
A ty co, chcesz bzykać czy nie? Co? Jeżeli nie masz tego materiału, musisz go mieć.
Ja pierdolę, no kurwa, ja już mam dość.
Jest link w opisie i w tytule.
Moje pytania są tak zajebiste, że nikt nie jest w stanie odpowiedzieć.
I na czacie.
No po to przyjechaliśmy, żeby więcej ruchać.
Mówisz tak, bo tak chcesz, czy mówisz tak, żeby mi zaimponować?
Myślisz, że tym komukolwiek zaimponuje? Nie, mówię tak, bo tak chcę.
Okej, chcesz po prostu się naruchać do woli.
Tak.
Zapytaj. Najprostsza rzecz, jak się totalnie nie ogarnie, to jest po prostu zwyczajnie zapytać. Przepraszam, jesteś bardzo atrakcyjną kobietą. Chcę się z tobą kochać. Albo jest tak, albo nie. Albo stoi, albo odchodzi. Jeżeli stoi, to znaczy powiedz coś więcej, a mogła pójść z tobą. Tyle. W największym kurwa skrócie. Po prostu tyle. Czy to jest aż takie trudne? Co macie do stracenia?
Ja nie chcę, żebyście się czuli gorsi, tylko wolę, żebyście naprawdę zrozumieli, że jest z wami wszystko okej, jak tutaj patrzę na tej sali. Z wami wszystko w porządku. Dlaczego nie chcecie dymać? Chcecie miłości? Super. Tylko no, związek z dziewczyną, z którą się nie sypia, to jest jakaś taka patologiczna forma przyjaźni, no. Kwestia, jak bardzo tego chcecie. Dlaczego tego chcecie? Ja was nie oceniam, dopóki ruchacie pełnoletnie osoby, nie wpierdalacie żadnych tabletek gwałtów, kurwa, nie robicie niczego na siłę. Spoko, jeżeli one się zgadzają, super, fantastycznie, tylko dlaczego chcecie bzykać?
No to jest fajne.
Spoko. Pozostali dlaczego? Chcecie bzykać? Podchodzicie? A czy naprawdę uważacie, że daliście z siebie maks? Macie odpowiedź. Kurwa, taka przystojna grupa i chuja nie, no.
Tak nie łatwo się taki hardcore przełamać.
Jaki charakter? No po prostu podchodzisz i kulturalnie pytasz.
Ludzie się ze mną.
Przepraszam bardzo, jesteś bardzo przystojną kobietą. Czy chciałabyś, abym wziął cię do siebie dzisiaj? Albo mówię tak, albo nie.
Tak, ja wczoraj podbiłem do klientki i koleś jeszcze nie chce ze mną napierdalać.
To się zdarza.
No, tego byli kurwa jakiś Holandii.
Uuu.
Holendrowi byś nie wpierdolił.
Jeżeli jak ja byłem tam.
Jakbyś się przestraszył Francuza.
Nie wiem, jak ci pomóc, stary, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak mam ci pomóc. Czy naprawdę chcesz się dymać te laski, czy nie? A to takie chcę na zasadzie, fajnie byłoby, jakby podeszło, była totalnie idealna i było po prostu super, że nie musiał nic robić.
Nie.
No to co żeście wczoraj zrobili takiego?
Fajnie by było, gdyby było jakieś takie wyzwanie, żeby to było ciekawe. Żeby to było coś takiego, że ja czuję, że jak na przykład się kochamy, to automatycznie czuję się przy tym jeszcze bardziej usatysfakcjonowany.
Dobra, gdzie tu wyzwanie? No chyba chodzi o to, żeby ludziom było dobrze.
No tak.
No to gdzie tu wyzwanie?
Wiesz, ja lubię po prostu wyzwania i lubię, jak na przykład robię coś, co na przykład wcześniej tego nie potrafiłem zrobić. To mi sprawia przyjemność. Czyli jeżeli na przykład wcześniej nie ruchałem, to teraz mi sprawia przyjemność, jeżeli teraz będę ruchał, bo przebyłem jakąś drogę i dodatkowo oprócz tego, że przyjemność jest z ruchania, to przyjemność jest z samego faktu, że zacząłem, tak?
Okej. No, spoko. A co ja mam zrobić tą informacją? Z całym szacunkiem dla ciebie, nie wiem, co ja mam zrobić tą informacją w tym momencie.
Zadajesz takie pytania, to odpowiadam.
Zadaję pytanie, na które ty interpretujesz sobie tak, jak chcesz. Kurwa, ja nie jestem jakimś guru, wyluzujcie, ja tylko jestem gościem, który jest w stanie nauczyć ludzi, jak sobie tam bzyknąć. Słucham.
Dobra, ja wczoraj usłyszałem, że... Usłyszałem wczoraj od gościa,
No.
który, no powiedzmy, był w mieszkaniu, gdzie nocowałem, który tam regularnie sprowadza panny, że ja osobiście znam zasady, ale ja w to nie wierzę.
No.
I coś może w tym być. Że rzeczywiście nie wiem, czy niby wierzę, ale
Nie wierzysz w zasady czy w siebie?
nie wiem.
No.
Niby wierzę, że to się tak da, bo słyszałem, ale no nie mam tego tak.
Co chcesz, żebym ci powiedział? To ja ci to powiem, będzie więcej z głowy. Nie mam czas, nie przejmujcie się, zdążycie nasłuchać jeszcze parę Amazonów.
No, co ja bym chciał powiedzieć? Coś. Jak ja mam się przekonać i uwierzyć, że to jest takie proste?
Po prostu musisz to zrobić. Nikt za ciebie tego nie zrobi. Cały przemysł porno udowadnia nam, że można bzykać laski, ale ta wiara to za mało. Bądźmy świadkiem, patrzmy jak rucha kolega.
To też może nie, też nie wiem, czy to koniecznie uwierzę.
Naprawdę, myślę, że tutaj wychodząc z tego założenia, to podchodź to trochę za bardzo poważnie. Na zasadzie coś trzeba zrobić, otumanić, odkładając całe te pierdolę to naturalnej grze, bo wiadomo, no, powiem tak, dopóki laska stoi, jest interakcja, to każda gra wchodzi. Po prostu. Co byście nie cisnęli, wiesz, tak jak jest, było na takim rysunku satyrycznym, gdzie koleś opowiada tam boks, trener jakiegoś boksera całą taktykę, a na końcu mówi mu, w sumie to napierdalaj go aż padnie. I więc to jest ten sam sposób. Nie można podejść to jakoś tak super poważnie, bo po co?
Rozmawiać z wami, chce się dymać. Proste. Daje się złapać za dupę, chce się ruchać. Daje się złapać za cycka, chce się ruchać. Daje się złapać za dupę, ale nie chce się całować w klubie, chce się ruchać w domu. Czy to jest kurwa tak trudne do pojęcia, czy naprawdę tu wymagasz takiej wielkiej kurwa inteligencji emocjonalnej, żeby skumać, że na przykład laska niekoniecznie chce się wymieniać śliną przy klubie pełnym ludzi, w klubie pełnym ludzi przy innych, tylko woli po prostu, żeby ją puchnięto na chacie. Po co idzie do klubu? Po co idzie do klubu z koleżanką?
Żeby poznać mężczyzn.
Miał mogła jej przeszkodzić.
Że z koleżanką, żeby się nie sklała i nie poszła z pierwszym lepszym.
Dokładnie, tylko poszła z pierwszym najlepszym czegoś, tak? Że panowie, ja was nie rozumiem, kurwa, w gimnazjum słoneczko geja, a tutaj taki problem. No ja pierdolę, kurwa, no. Szesnastki to już mają, kurwa, takie przebiegi jak Ople 13-letnie, ale... A wy się, kurwa, zastanawiacie nad tematem, to jest proste. Laski lubią konkretnych gości. Jeżeli wyglądasz chujowo, jeżeli wyglądasz jak gówno, jedyna rzecz, jaka ci zostaje, to po prostu wejść i powiedzieć, słuchaj, chcę się dymać. Albo z tarczą, albo na tarczy, albo chcesz szukać miliardów sposobów do tego, aby was zaakceptowały. To po prostu tak najbardziej chyba tylko o to chodzi gościom z problemami. Akceptacja, kurwa, bycie nagrodą i inne chuje muje. A to jest proste. Chcecie zrobić lasce dobrze, tak? No to po chuj się z tego tłumaczycie. Skąd to powiedzieli? Przecież żaden z was